Siemaneczko, ziomeczki, Łysy powraca na szerokim kącie. Dzisiaj jestem w Arinadze, odpaliłem GoPro, także będzie troszeczkę mniej trzęsienia. Śpieszę uspokoić wszystkich, bo ostatnio jestem po drugiej stronie kamery. Łysy jest dalej łysy, nic się nie zmieniło, moi drodzy, także na spokojnie. Tak to wygląda. Ostatnio za dużo nie mówiłem, bo jakaś korona mi wjechała na gardło i że tak powiem, pokaszliwałem, nie byłoby to ładnie. Natomiast już jest lepiej. Uspokajam od razu wszystkich grupowiczów, którzy w internecie sieją panikę, że tu korona i nie wiadomo co. Zobaczcie. Total relax, zero fal, ludzie uśmiechnięci w restauracjach. Moi drodzy, wszystko pod kontrolą, wszystko pięknie, każdy żyje swoim życiem, nie ma się co przejmować. Przestańcie się stresować, bo zejdziecie zamiast na koronę na nadmiar kortyzolu, moi drodzy. Tak to się może skończyć tym wszystkim. Zero problemu. Zaraz wam pokażę Zoco Negro, czyli jeden z fajniejszych spotów dla początkujących do snorkelingu tutaj w Arinadze na Gran Canarii. A kawałeczek dalej idziemy do mojego ulubionego spotu, do Risco Verde. Tak, tak. Także do zobaczenia za chwileczkę. No i przesunęliśmy się paręset metrów tutaj w północną stronę i proszę bardzo, tutaj się zaczyna rafa wulkaniczna. Tak to mniej więcej wygląda przy odpływie, moi drodzy. A tutaj mamy Risco Verde. Przepraszam, Zoco Negro. Naturalny basen. Tak to wygląda. Tutaj można sobie snorkelować, pouskuteczniać snorkeling, <laughs> chciałem powiedzieć. Ale zawsze w niedzielę, jako że dzisiaj jest niedziela, tutaj jest mnóstwo, mnóstwo lokalnej ludności. Tak? O, dzieci proszę, bawią się. Ktoś tam sobie pływa. Widziałem, tutaj ludzie też trenują, jak jest zafalowanie duże do triatlonów. Mieli jakieś tam pianki z napisami bla bla bla, Ironman, coś tam. Także jak jest zafalowanie, to sobie ludzie tutaj trenują. Tutaj proszę, widać, chłopcy też idą do wody na snorkeling zobaczyć. Głębokość generalnie zależy od wysokości przypływu, natomiast jest to około 4 metrów powiedzmy w najgłębszym miejscu. Ciężko mi jest naprawdę określić, bo zawsze jest inaczej, jak tutaj jestem. Także tak to wygląda. I za chwilkę przenosimy się na Risco Verde. A teraz zobaczcie, ile jest ludzi. Mamy 1 marca, w związku z tym wciąż mamy zimę. Tak to wygląda na Kanarach w zimę, moi drodzy.
A teraz polecimy z drugiego kąta, jak to wygląda. Proszę. Specjalne są podesty zrobione tutaj z drewna, po to, żeby ludzie mogli się opalać, no bo to wszystko tutaj niestety skaliste. Także całkiem fajnie jest zaplanowane. Jak widać, poziom oceanu jest bardzo niski, jest odpływ. Normalnie te wszystkie kamienie tutaj są pod wodą, albo tylko czubeczki wystają, także spokojnie z metr niżej jest. Zresztą to, co widać, normalnie kamienie są zielone, normalnie to wszystko jest pod wodą. A tak ludzie tutaj cieszą się wolną niedzielą. Także bardzo fajnie. Kultura pobytu na plaży jest bardzo duża, mimo tego, że mają to praktycznie na co dzień. Nie wiem, nie nudzi im się, po prostu nie nudzi. A tu mamy, proszę, piękną ośmiornicę wykonaną z kamienia, w kamieniu, jak to woli. <laughs> Nawet most zbudowali tutaj, no proszę. Niesamowite po prostu. Ten deptak ma dobrych parę kilometrów, także fajnie można się przejść, zrelaksować. Tu spot za spotem naprawdę na snorkeling świetne są. Tu się zaczyna już ta bardziej wietrzna część i zaraz dojdziemy do Risco Verde. Spotu numer 1, moi drodzy. Jeżeli chodzi o Wyspy Kanaryjskie, bardzo popularne są takie malowane obrazy złożone z kafelek. Świetnie to po prostu wygląda. U mnie w mieście w El Tablero dosłownie co 50 metrów na ulicach są wywieszone takiego typu rzeczy z napisami, z opisami ludzi, którzy zamieszkiwali El Tablero hen hen dawno temu, gdzieś tam powiedzmy 150 lat temu. Jak przybywali z Hiszpanii, jak się osiedlali, jak otwierali pierwsze sklepy i tak dalej. W związku z tym można naprawdę dużo się dowiedzieć. Jest bardzo, bardzo ciekawe. Proszę, komuś nimfa uciekła. Stówkę nagrody można przytulić, nie? A teraz słuchajcie, wkroczyłem na Risco, czyli na mój ulubiony, ulubiony spot na snorkeling. Jest zupełnie pusto, z racji, że troszeczkę wieje. Tablica niestety jest cała brudna, ale zamierzam wam pokazać, co można tutaj zobaczyć. Angel Shark, anielski rekin, płaszczki, ta ryba, co się pompuje z kolcami, to nie pamiętam nazwy. Koniki wodne, nie? To szukam, tego nie mogę nigdy znaleźć. Langosty, nie mam bladego pojęcia co to. I wszelkiej maści rozgwiazdy i ślimaki. To wszystko można znaleźć tutaj. A co jest najciekawsze, to właśnie tutaj, moi drodzy, spotkałem pierwszy raz mątwy. No może skłamałem, nie pierwszy raz, ale pierwszy raz nagrałem. W związku z czym jest to dla mnie bardzo, bardzo fajne miejsce, bardzo je lubię i często do niego wracam. W zasadzie wielu, wielu moim znajomym je pokazałem i kto ze mną przychodzi na snorkeling, zazwyczaj kończy tutaj.
Rafa i opływamy ją w miarę możliwości i tam się najciekawsze rzeczy dzieją, aczkolwiek zwykły, zwykły snorkeling można zrobić dosłownie tutaj przy tej rafce na dole. Tu już można sporo zobaczyć. Oczywiście zawsze zależy od poziomu oceanu, zawsze zależy od przejrzystości wody, od fal i tak dalej. No już za rafą to barakudy polują, nawet na wysokości rafy można trafić. To też mówię, zależy od poziomu oceanu. Jak jest wyższy poziom, one są bliżej, no wiadomo, jak jest niższy, trzeba kawałeczek wypłynąć dalej. Dobrze, moi drodzy, do El Cabron nie będę szedł. El Cabron jest jeszcze z kilometr dwa za tym, natomiast wiatr przychodzi stamtąd i będzie bardzo, bardzo wiało. Sypało piachem, nic nie będzie widać, także nie ma sensu, tym bardziej, że dzisiaj mam spacerową niedzielę, no tak jak mówiłem, tam delikatnie zaziębiony byłem, no to nie będę tutaj robił żadnych wypraw do wody, nic z tych rzeczy. Bawcie się dobrze, postaram się to jeszcze dzisiaj zaploadować, zmontować. Stosunkowo udanego dnia, moi drodzy. Bawcie się dobrze. Łysy z Kanarów forever, pozdrawia, yo!